A więc tak, robaczki, kolejny etap. Jak sobie już autko ładnie stoi. Rozgadźgane. To zrobimy tak, szybko. Jest piąta trzydzieści rano, piąta dwadzieścia nawet. Nie ma czasu. I teraz akcja terrorystyczna. Zdemontujemy lampki i je pryśniemy. To będzie bardzo dobry plan, to będzie. Tak samo tego stopa na górze. I to sobie będzie ładnie schło. A ja ta się będę dalej bawił prądami. Zobaczymy, jak to wyjdzie na sam koniec. Pozdro. Miłego oglądania życzę. Jak trzeba komuś jakichś wskazówek, to śmiało bijcie do mnie jak we mgle. Jota podam, jota podam zawsze dobry plan, jak to zrobić. Hello. Dobra, robaczki, wstępnie z prawej strony próg zrobiony dotąd. Teraz rozbierzemy sobie schoweczek. Weźmiemy się ze skrzynkę z prądami, sprawdzimy wszystkie bezpieczniki. Jeszcze tam jest kilka kostek, kilka od chuja i trochę. Też poprawimy wszystkie kosteczki, dopiero potem wkleimy dywanik, wsadzimy listwę od progu, potem próg, będzie można składać fotelik i będziemy demontować tylnią kanapę i jechać tylnie nad kole. Chałutką, oj chałutką. No i co? Nie. Lampę grężu z tyłu już nie ma. Niestety, niestety, niestety. Górna ładnie przyciemniona. Szy, szybula. No i tak samo tu sobie już wyschły. Normalnie lustereczko. Mm, jo. Coś, coś pięknego. Dobra. Nie będą za ciemne właśnie. Takie idealne, kurwa. Ideolo. Aha. Dobra. Lecimy dalej. A więc tak więc. E, Bezpieczniczki wszystkie wyciągnięte, włożone ponownie, kostki wyrozpinane, pospinane. Także wszystko świetnie. Od razu wymieniłem żaróweczkę, bo nie świeciła. No nic, można składać, wklejać podłogę i tango milunga. I będziemy montować fotelik dla dzieci specjalny troska. I będziemy się brali za tyły. Za tyły. Także jest gites. Jedziemy z tym. I tak, ładnie zamontowane już. Przerobiłem kabelki, także od, instalacja od y, Harman Kardona poszła już pod szyną, także tu już bokiem nic nie idzie, nie będzie nic denerwować. Wszystko ładnie, pięknie światłowód ustawiony, także nie da rady w nic kopnąć, nic uszkodzić. Oczywiście śruby pomontowane na graficiku ładnie. Jeszcze będą potem czopy psiknięte na czarno pod kładzikiem, żeby, żeby rdzy nie puszczało. No i zaraz będę montował siedzicho. Dowinę do końca wiązeczkę ładnie, pozakładam uchwyty, żeby ładnie doprofilować to. No i będę mógł targać tylnią kanapę i rwać tutaj już stamtąd tylni prawy tył. Będzie git, będzie git. Tango milonga. Od razu to jakoś lepiej wygląda wszystko. No. No i ten. No i mamy wreszcie światło. Światło w schowku wreszcie mamy. Hehe. Bo wcześniej nie było. Mniodzio, mniodzio. I na sam koniec przed założeniem jeszcze fotelika tutaj tapicereczkę ładnie przemyję. Przetrę wszystko. Zarzucę. I jest kurwa git majonez. No. Także robaczki, wszystko można samemu. Swoje patenty, swoje przeróbki. Będzie git.
Więc tak, robaczki. Gleba już poskładana z prawej strony. Wszystko pięknie ogarnięte. Można, można podejść do instalowania siodełka. No. Miodzio. Miodzio, miodzio, miodzio. Teraz załadujemy siedzenie. Zamontujemy lampeczki, te przyciemnione, piękne. I kuźwa na dzisiaj basta. O, mokrutki. Dobra robota.
Siemanderko króliczki. Jedziemy z tym dalej, kolejny etap, czyli e, tu sobie już zapuściłem ładnie wycieraczkę, fajnie, żeby wszystko puściło, bo tutaj ząb zepsuty w wycieraczce, przeszczepimy coś. Hok zejść nie chce, także też już swoim preparcikiem sobie zapuściłem, rozruszałem wszystko, ten pin z tyłu wyleźć nie chce, to jest norma. Tu są już zapuszczone gumy, jak i osłonka. Co dalej? E, prawa strona, prawa strona robaczki już cała poskładana na tip top. Normalnie można, można by żryć z podłogi. Tak samo przodek. Przodek też pięknie poskładany. Wszystko na tip top. Nie ma się w ogóle do czego dojebać. Także je miudzio. No i co? Bieru się teraz za stronę kierowcy, także to niech sobie już... To taka piękna lampka, jakie lustereczko, normalnie lustereczko. Ach, ja mnie się to podoba. No i tak jest. No i zrobimy tak, że to niech se dobiera mocy urzędowych, to też. Eee, gasimy z tego fajnie i bierzemy się ze strony kierowcy. Także etap za etapem naginamy, nie ma pierdoleniu. Już w sumie poniedziałek było osiem godzin, wtorek dziewięć, środa dwanaście, dzisiaj mamy czwartek, wielkie jakieś ta święto, ale ja święta nie mam, więc też jestem już od dziewiątej, ogarniam tutaj rędzika. Także biorę się za stronę kierowcy i no co, kroczek po kroczku zbliżymy się, zbliżymy się ku temu, co by mnie balszoj łeb wybuchł. No, miłego oglądania, robaczki.
A więc tak, robaczki. Strona kierowcy już rozpatroszona. Okazuje się, że ta płytka coś pierdzieli od sterowania i pamięcią i fotela. Z tego co tutaj widzę, jest coś pośniedziałe, więc pewnie będzie trzeba zrobić przelutowanie. Troszeczkę mielone bukakę z kablami, wyrozrywane wszystko. No także dzisiaj odkręcę sobie tutaj już tylko fotel, no bo czas ucieka. Odkręcę sobie fotel, wyrozpinam wszystko i przygotuję sobie na jutro, pojutrze, także fotelik zostanie tylko na jednej śrubka. I to wszystko. Popuszczę sobie wszystkie śruby tak samo już. I dzisiaj już się tym tutaj bawił nie będę, bo tu jest troszeczkę widzę tango milonga lekkie. O, blaszka rozdarta. Będzie trzeba nową. No, to już wcale się nie dziwię, że tutaj coś tak nie do końca działa jak ma działać, bo widzę, że to jakieś coś trytkami pospinane, ktoś tu, ktoś tu już łapy maczał. Także nic, ja rozbiorę sobie jeszcze tutaj, rozbiorę sobie pod kierownicą wszystko. Już będzie sobie gotowe i czekał na, na któryś tam piękny dzień. Jutro czy pojutrze? Raczej jutro, bo pojutrze weekend. Hmm. I co? Jakieś cygarety, cuda na kiju, wszystko to rozpierdziel taki, że szkoda go dać, no ale pomalutku wszystko rozbierać. Też się zrobi tą stronę. Także, no co, <clears throat> bierę się za to i, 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 i dalej będziemy jechać z tym jutro. Jakby trzeba było komuś coś gdzieś podpowiedzieć, co rozebrać, jak rozebrać, to pamiętaj to, że zawsze służę pomocą. No. Tutaj mamy jakąś customową kierownicę, coś źle poskładane, ktoś tu coś robił i przy skręcaniu kierownicą wszystko gdzieś skrzeczy, rajbota. W ogóle ta kierownica nie jest chyba na pewno do tego yy, chyba sterownika, bo nie idzie tego badziewia zaprogramować w ogóle. No ale zobaczymy. Pierwsze to będę musiał wszystko wyrozbierać, wyrozpinać, zobaczyć, czy to jest tak zrobione jak powinno. Tutaj co w ogóle tam nad nogami będzie z kablami, bo tutaj jakieś, jakieś cuda podopinane, kurwa. No nic, ogarnę sobie tutaj ten fotelik. W sumie z fotelikiem już mogę wyjechać do tyłu. Jak pojedzie teraz. Nie, fotelik już jest, fotelik już jest na maksa do tyłu. Dobra, to fotelik na dzisiaj się już zostawi go tutaj. Wezmę się za opcję nad kierownicą.
O. Jest, tu jest, tu jest. Maksymalnie do tyłu. Jako tako poszło. A fotelik się jeszcze może naprawi, jak będzie chwila czasu. Jeśli całą elektronikę ładnie ogarniemy i będzie wszystko zajebiście. Także tutaj sobie bierę się za to. Będzie ciekawie, widzę, będzie ciekawie. Dobra, lecimy z tym. Więc tak, robaczki, z tyłu wycieraczka zdemontowana, silniczek też. No i takie sobie to jest zajebiste i wszystko by było fajne, gdyby kółeczko było. Gdyby kółeczko było metalowe, ale nie jest metalowe, tylko jest niestety zawsze z teflonu i plastik teflon, taka, taka odmianka. I ma się to, ma się to na tej rzeczy, że od śnieżyku, przemarzniętej szyby właśnie takie się coś robi. Ale ja to nareperuję, bo już jedno nareperowałem Grzesiowi, więc już mam na to patent. I tu jest wciśnięta taka blaszka, bo niestety to jest od y, chyba i czasówki, i od włączania ciągłego. Więc tutaj na górze zrobię to tak, że idealnie w tą samą, tak jak ona jest, y, ma wyfryzowane takie miejsce, to ja ją zainstaluję dokładnie tak samo, tylko w drugą stronę, żeby to miejsce startowe, co tutaj jest wyjeboszone, było przy kończeniu wycie-, wycierania szyby. I jeszcze do tego pięknie lutowniczką nadleję i poprawię tutaj te rowki teflonikiem. I będzie jak nowe, będzie jak złoto, będzie jeździć, to się będzie trzymać, będzie się kulało. No i tak, nowy silniczek nie jest drogi, ale oczywiście na wyspie tutaj nie posiadamy. A druga sprawa jest taka, że zrobić takie kółeczko na C N C, pewnie z amelinium, to by nie pomalował wtedy. To wychodzi na to, że przekracza wartość chyba Range Rovera. Ale wszystkie auta mają z takimi rzeczami problem, więc, więc ja na to wymyśliłem własny patent i jedno już naprawiłem Grzesiowi. Dzisiaj luźny dzień, więc dzisiaj naprawię tą wycieraczkę i wiem, że to będzie i to się będzie trzymać. Także teraz trzeba szluga zrobić. Tu dwa miliony różnych innych silniczków, ale niestety żadne kółko nie pasuje. No to Sylwester nareperuje to i będzie balszo i zacne, będzie, będzie, będzie zapierdalało. No. Dobra, robaczki. Przeszczepiłem, przeszczepiłem blaszkę z tej strony na tą stronę. Eee,
Przetopiłem te zęby stare, co były zjeboszone, i o to chodzi, że one będą teraz, te co były gorsze i nareperowałem je, to będą całkowicie w innym miejscu. Poprzez to, że tą blaszkę żem przeszczepił z tej strony na tą. Także ma być. Teraz składam to i będzie próba nuklearna. Czy będzie działać, czy nie będzie działać.
No i jak widać, wycieraczka zrobiona. Pięknie, naprawione. Odhaczamy wycieraczku. Hello robaczki, a więc tak, lecimy dalej z rężykiem. Etap trzydziesty piąty albo chuj wie jaki. Teraz weźmiemy się za rozkręcenie ładnie panela sterującego fotela kierowcy. Przelutujemy, bo coś tutaj rozkoduje, rozniekoduje. Także bierzemy się na mój magiczny stolik, lutowniczki, wszystko wsio. I będziemy jechać z tym bansem. Rozbierzemy, zrobimy, nareperujemy, będzie działać. Wszystko będzie działać. Także
A miłego oglądania życzę wszystkim robaczki w tą piękną, ładną, słoneczną sobotę. Będzie git, będzie git. Rędżyk zaczyna wyglądać już pomału jak marzenie, wycieraczka chodzi, wszyscy zadowoleni, tylko nie ja, bo trochę niewyspany. No ale, no co? Kto zrobi jak nie ja? Także miłego oglądania. Jota się biera za robotu. Elo, robaczki.
Dobra, płytka, płytka przelutowana. Ładne luty. I tu na przykład jak odwrócimy, to widać, że tu było kosteczka prześniedziała. Właśnie. Wyczyściłem wszystko ładnie. No i można składać, także będzie cacy.